I zapraszam, drogie barany. Zobaczmy, jaka energia Wam się tutaj będzie chciała pokazać na miesiąc listopad. A więc ekspresowo lecimy z tymi przesłaniami. Listopad. Listopad dla znaku zodiaku baran. Co u Was, drogie barany? Co Wasze energie chcą powiedzieć? Co Wam energie chcą przekazać? Znak zodiaku baran i listopad. Listopad dla barana. Ja już widziałam te karty, co wypadły takie trochę w większej ilości, też Wam ją dopowiem, jak ją zobaczę, o co tutaj chodzi. Co jest wyzwaniem dla barana w miesiącu listopadzie? Wyzwanie, wyzwanie, wyzwanie dla barana. Co jest trudnością dla barana w tym wyzwaniu? Co Wam się może udać w miesiącu listopadzie, drogie barany? Co Wam się może udać? Proponowana postawa na miesiąc listopad dla Was i karta rada. Karta rada dla baranów na miesiąc listopad. W tle, słuchajcie, księżyc. Księżyc i... Słuchajcie, no są wśród Was tacy barany, którym się jakieś życzenie nie powiodło lub mają wrażenie, że życzenie się nie powiodło, bo właśnie coś nie idzie po ich myśli. Albo no, sytuacja, koniunktura jest na tyle złożona, że nie widać tego światełka w tunelu, na które byście może czekały. W tle księżyc, cykle, powracające historie, sny, no, intuicja ogólnie także. A więc ten miesiąc też może być taki podszyty gdzieś tą potrzebą bycia bardziej intuicyjnym, żeby słuchać właśnie tego, co ona Wam podpowiada, żeby też w tych emocjach się nie zakałapućkać, które chcą Was wystraszyć lub które chcą podpowiadać Wam takie no niefajne scenariusze. Miesiąc w ogóle, jak się pokazuje. Siódemka buław. Opornie, opornie, opornie. Ale to nie jest taka karta, która mówi, że w ogóle jest wszystko do kitu, słuchajcie, i się nie da. Wręcz odwrotnie, tutaj było bronienie własnego terytorium się pokazuje. A więc brońcie swojej, swojego zdania, brońcie swojej postawy. Ten miesiąc też będzie Was skłaniał do takiego, no, gdzieś pokazywania być może pewnej asertywności, gdzieś wyznaczania pewnych granic tym, którzy gdzieś być może chcieliby wkroczyć, czy no, testować Was i przesuwać te granice. A więc miesiąc może Was po prostu, mówiąc inaczej, wzmacniać w sile waszej, waszego przekonania o tym, gdzie jesteście, dokąd zmierzacie. Powiedziałam, że dopowiem to, tą kartę, ponieważ też mi się pokazały inne po, poniekąd, gdzieś tam wyskoczyły poboczne karty, a więc faktycznie no, możecie się tutaj mierzyć z Z takimi, słuchajcie, no, siłami, które będą chciały Was trochę poturbować, tak? No i teraz od Was pewnie zależy, jak strategicznie to rozstrzygniecie, co sobie, na co sobie pozwolicie lub na co sobie nie pozwolicie, no aby właśnie nie dostało się do Was to, ten mrok, czy to, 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 to tam jakaś taka no zgorzkniałość, czy jakaś a chociażby czyjaś zła intencja, albo jakaś interesowność, na którą Wy sami nie jesteście być może gotowi. A więc czas dla Was pewnej nieustępliwości, czas odwagi. I ta odwaga również jest dla Was wyzwaniem, bo tutaj jest sięgnij po to, co jest tą materią, sięgnij po te szanse, sięgnij po tę okazję, sięgnij po tę prosperitę. Bądź gdzieś tutaj przygotowany na to także, co jest no, przekształceniem możliwości w działanie, w czyn, a więc tę energię tego, tej, tej ziemi. Trudność w tym wyzwaniu, jaka Wam się pokazuje, rycerz, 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 słuchajcie, mieczy, on się wszystkim tutaj dosyć często pokazuje w tych czytaniach ostatnich. To, co Wam się uda pięknie i to, co jest proponowaną postawą. No właśnie. I jeszcze karta rada na to wszystko, ale to sobie za chwilę zobaczę. Wyzwanie i trudność mówi o tym, żeby no na pewno nie pójść za czymś, co jest niepoparte rzeczywistością, a więc żeby może się nie zapalać do czegoś bardzo tak wow, wow i szybko i już, wiecie, natychmiast, no bo właśnie może będzie ten miesiąc pokazywał, że trzeba będzie się bardziej bronić niż, niż strategicznie ubierać to w jakieś takie czyny, które miałyby powodować progres. A więc tutaj kwestia tego, nad czym się w tym miesiącu będziecie skupiać. Czy na tym, że trzeba będzie się bronić, czy na tym, że trzeba będzie się rozwijać, może być tutaj kluczowe, jeżeli chodzi o podjęte przez Was kroki wcześniej, a więc z jakiego poziomu je podejmiecie. Jak bardzo również działacie z poziomu swojej intuicji, z poziomu swojej podświadomości, a jak dobrze z nią współpracujecie, żeby odkryć lub żeby wybrać to, co dla Was lepsze. Wyzwanie dla Was as denarów, a więc dobrobyt, stabilność, nowe obfitości, nowe początki. No i niekiedy w tym takim złym świetle może być to dla Was właśnie tą trudnością, aby nie być zbyt yy, chciwym, aby gdzieś też nie ulegać temu, co no jakąś taką, słuchajcie, opóźnioną kwestią, czy z, z odwlekaną, albo no jakąś taką ryzykancką, ryzykowną gdzieś jest. A więc ten miesiąc może Wam takie propozycje fundować. Możecie się tutaj gdzieś mierzyć z tym, czy jak szybko w coś wchodzić, czy szybko i jak mocno się podejmować. I pokazuje się tutaj siła, a więc siła w Was, Wam się siła uda, siła Waszego argumentu, siła waszej, waszego charakteru, siła Waszych przekonań, tego, z czym się mierzycie, dacie temu radę, a więc postawicie czemuś tę tamę widocznie, lub też no, pokażecie swoją po prostu moc i ten miesiąc będzie Was bardzo tutaj mocno wspierał w tym, że będziecie się czuć silnie. To Wam się uda, a więc nie zabraknie Wam sił do tego, żeby odpierać atak lub żeby odpierać wszystko to, co nie jest Wasze. To także gdzieś może być naruszenie tego, do czego przyzwyczaili, jesteście przyzwyczajeni, do czego dążycie lub kto chce Wam to zmieniać, albo no warunki, które chcą Wam narzucić pewne nowe reguły gry, będą musiały może poczekać, albo Wy będziecie chciały no, wyznaczyć właśnie to, ten rytm temu, który ma nastąpić z waszego poziomu, z waszej gotowości, a więc nie żadnej innej, nie żadnej wymuszonej, narzuconej czy zastraszonej, ale właśnie takiej waszej, osobistej, tej, na którą, z którą wy wiecie, znacie siebie i fajna energia pokazująca, że nie będziecie w siebie wątpić w tym miesiącu, że nie dosięgnie was to zwątpienie. Z innej zaś strony może też chodzić po prostu o stan waszego ducha, stan waszego samopoczucia, o stan waszej pewności siebie, a więc o to, żeby udoskonalać i żeby też czuć zadowolenie. I właśnie to może też oznaczać waszą chęć szybkiego dążenia do tego, co jest tą, tym szczęściem, a więc trochę tak, no nie chcę powiedzieć, że po trupach do celu, ale za wszelką cenę. I być może niektórym się też to gdzieś uda. To taka jest, słuchajcie, kontrowersyjna gdzieś tutaj energia, ale tak, tak wyczuwam, że może będziecie na, no, chciały sobie bardzo mocno udowodnić, że wasza racja jest waszą racją i ten miesiąc właśnie będzie też was do tego skłaniał, żeby przemóc w sobie pewne lęki, pewne opory i propozycja wam również w postawie jest um, radzone to, żeby przestać siebie krytykować, żeby przestać siebie ograniczać, żeby też wyjść z, no, z tych takich um, pewnych krat własnego narzuconego sobie lęku, czy no, jakiejś takiej matni, w którą być może sami się uwikłaliście. A więc tutaj energia, y, czuj zadowolenie, walcz o swoje zadowolenie, walcz o swoje szczęście w tym miesiącu, jak najbardziej. E, ważne jest tylko chyba to, żeby, ponieważ ten rycerz mi się pokazuje w tej trudności, e, żeby nie stawiać czegoś na ostrzu języka, na ostrzu noża, żeby z czegoś może nie wychodzić raptuśnie, albo żeby no właśnie w jakiś sposób nie prowokować sytuacji, które mogą być e, kierujące was w stronę tego, żeby się tą siłą musieć wykazać. A więc tutaj w zagrożeniu stoi jakaś nuta taka delikatności czy dyplomacji pewnej, no wiecie, tej, te, tego sposobu, tak, na to, co jest pewnego rodzaju też sprzeciwem wobec sytuacji, które się dzieją, czy też jakiegoś sporu, który może gdzieś wewnętrznie lub zewnętrznie, no, z nim nieść się będziecie. Trudnością może być, że też nie wszystko Wam się uda, ale potencjalna jest szansa, że wiele z tego jesteście w stanie poskromić lub wiele z tego jesteście w stanie przepracować. Ważne, żeby się tylko nie ograniczać samo, samo sabotować w kierunku tego, co was, co was przytłacza, czego się boicie, co sobie wyobrażacie lub co sobie nadinterpretowujecie w postaci tego, no, co, co gdzieś podpowiada wam wyobraźnia także lub wasza, wasza podświadoma nuta. Tu ważne jest, żebyście pracowali z intuicją, żebyście pracowali ze swoim trzecim okiem, żebyście pracowali także z energią światła, a nie cienia, żebyście nie z tego poziomu wychodzili, ale z poziomu właśnie tego, co jest dobrostanem, dobrą, fajną energią, potencjałem szczęścia, takiego no, budowania czegoś o pozytywnej energii, o pozytywnym kształcie, aniżeli takim, co jest negatywne, buńczuczne, czy takiego zmuszającego was do, do założenia rękawic. A więc trochę tutaj wyczułam taką energię, że może nie tyle się poddawać, co należy to obejść yy, lub machnąć na to ręką, co chce was prowokować lub co chce was yy, zmuszać do walki, jeżeli ta energia walki nie stoi yy, no, w waszej energii czy w waszym czy w Waszym charakterze. A więc tam, gdzie się dobrze z tym czymś nie czujecie, po prostu nie wchodźcie w to i na to w tym miesiącu może uważajcie, żeby się nie dać sprowokować, żeby się nie dać wyprowadzić z równowagi, żeby się nie dać no, w jakiś sposób przestraszyć albo samemu siebie nie nakręcić. Rada dla Was ta ogólna na ten miesiąc pokazuje, słuchajcie, dwójkę mieczy. Dwójkę mieczy, a więc no, energię takich, no widzicie, z zamkniętych oczu, skrzyżowanych rąk, yy, energię logiczną, energię logiczną, której, której właśnie towarzyszy to, co w Was, a nie to, co na zewnątrz. Rada dla Was taka, nie zaniedbuj starych spraw, spróbuj się skoncentrować na tym, co przynosi nowe, ale być może w kwestiach pewnych rozstrzygnięć, decyzji czy konieczności pójścia, wybrania czegoś, nie rób czegoś na siłę, a więc nie zmuszaj się do czegoś, co nie buduje w tobie przekonania. Nie przyspieszaj też pewnych tematów, ale również być może postaw na w ogóle w tym miesiącu na to, co bardziej takie rozumowe, bo o tym gdzieś tutaj mówi ta energia tych, tych właśnie mieczy. To również rada dla Ciebie, że to wszystko, co wniesiesz pozytywnie do tego pakietu tego miesiąca, a więc w dobrej intencji, w dobrej sprawie, z dobrą energią, w, nie szkodząc, a, a pomagając, czy też no właśnie ym, broniąc się, a nie atakując, jesteś w stanie osiągnąć rezultaty może nie tyle szybciej, co bardziej konstruktywnie, a więc postępuj zgodnie ze swoją domeną, postępuj zgodnie ze swoją, ze swoją mądrością. Nie da się wyprowadzić z równowagi, drogi baranie, w tym miesiącu i nie da się wyprowadzić na manowca, gdzieś tutaj też mi się tak trochę miesiąc pokazuje. A więc działaj mądrze, nie bądź pośpieszny i trochę gdzieś tutaj chroń się, tak w ogóle. Co jest jeszcze dodatkową kartą dla Was, drogie barany? A więc karta dla baranów na miesiąc listopad. Co dla baranów na miesiąc listopad? Chcę się tutaj pokazać jako, no jako jakaś taka dodatkowa informacja dla Was. Osiągnięcia i świadomość Wam się pokazała i karta mówi, jest tak jak jest. Mówi o tym nie tylko miłość, a dopełniając tę myśl, karta prze-, przesyła Wam informację, że tak właśnie jest, ponieważ każda sytuacja ma głębsze znaczenie. I o tym mówi mądrość. I tak właśnie jest, ponieważ to jedyny sposób, aby pójść do przodu. Tak mówi akceptacja. Tak jest i będzie dobrze, mówi o tym wiara. Tak właśnie jest, bo nic nie mogę na to poradzić, mówi odpuszczenie. Tak jest i będzie lepiej, jeśli nie będę się opierać, mówi oddanie. Tak właśnie jest i cieszę się tą chwilą, bo to wszystko, co mam, mówi mi mój, e, moje jestestwo, mój byt. Tak właśnie jest, bo taka jest moja prawda i mówi o tym boskość. Hmm, tak a propos tego, e, tego bronienia się, nie? I tej walki.
Z czym się walczy i o co się walczy, o co się zabiega lub przed czym się chroni. Rozważcie to, zastanówcie się, pomyślcie, co może chcieć Wam też powiedzieć indywidualnie to przesłanie. Tak czy siak, miesiąc pokazuje się jako silny, bądź co bądź, silny, konkretny i przynoszący też dla Was wiele. Więc bierzcie z tego to, co najważniejsze, nie po to, żeby się siłować, tylko po to, żeby właśnie i odpuścić, i zaakceptować i wypracować w sobie jeszcze większą boskość i jeszcze większą miłość. Czuć ją po prostu. O to chyba warto walczyć zawsze. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie o komentarzach i zostawieniu e, łapki. Hej!